Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines dwa. No i dostaliśmy nową aktualizację. Aktualizację, w której mamy różne takie fajne drobiazgi do ozdabiania. Co my tutaj mamy? Natura, czyli takie głazy, ewentualnie jakieś nagrobki. Dalej, kolejna zakładka park, czyli ławeczki, jakieś altanki, kosze na śmieci, namioty, stragany, jakieś fontanny, no w końcu. Później rośliny doniczkowe, okej, co tu jeszcze mamy? Rekwizyty strefa mieszkalna, czyli jakieś takie obiekty właśnie ze strefy mieszkalnej. Tak samo mamy ze strefą fabryczną, ok, ze strefą komercyjną, czyli jakieś takie ławeczki, ewentualnie automaty. A to co? Gruz? Co my tutaj mamy? Stos gruzu mieszany, dalej jakaś duża zanieczyszczona belka, stos gruzu, ok, ok, kupa śmieci. No świetnie. Są też jakieś naklejki. Także ja proponuję, żeby w dzisiejszym odcinku wrócić sobie w te okolice, ponieważ ja tu zostawiłem taki betonowy plac właśnie z myślą, żeby kiedyś to jakoś ozdobić. No i w końcu mamy takie narzędzia. Nie będę patrzył na mapę, zrobię to po prostu po swojemu, więc zacznijmy może od jakiejś fontanny na środku. Myślę, że ta będzie najlepsza, także zobaczmy jeszcze, gdzie by ją tutaj postawić, mniej więcej w tych okolicach. No dobra, spróbujmy i zobaczmy teraz, jak to wygląda z tej perspektywy. No cudownie. Cudownie, ale jest tu troszeczkę pusto. Więc sprawdźmy na przykład teraz taką ławeczkę. Jakbyśmy coś takiego sobie postawili? W ogóle możemy to stawiać w linii? Możemy. Dobrze się składa, tylko ja bym w takim razie chciał zmniejszyć te odległości. Co ile? Co jakieś dziesięć metrów? Tylko jeszcze fajnie by było, gdyby te ławki były obrócone w dobrą stronę. Czyli co? Tu musimy ustawić sobie dziewięćdziesiąt stopni i teraz moglibyśmy to tak postawić. Czyli co? Robimy to po prostu w ten sposób. W ogóle te ławki są w jakichś losowych kolorach, a dałoby się to wyłączyć? Chyba by się dało. Klikamy sobie tutaj, teraz. Ja bym się tego pozbył i zobaczmy teraz jeszcze raz. Czyli co? Zaczynamy w tym miejscu, idziemy sobie kawałeczek dalej i teraz wszystkie te ławeczki będą takie same. No dobra, także to stawiamy tak i może jeszcze coś po tej stronie. Chociaż one teraz są w złą stronę, więc musimy tu jeszcze troszeczkę przejechać. dwieście siedemdziesiąt stopni i teraz będzie dobrze. W ogóle pytanie, czy ludzie będą z tego korzystać? Wątpię, to raczej będzie działało tak jak w Citieskach jeden, czyli to jest tak bardziej na ozdobę. Ale gdyby zrobili, żeby ci ludzie sobie serio tutaj siadali, no to to by było genialne. Tę ławeczkę możemy delikatnie obrócić, ewentualnie przesunąć ją nawet jakoś bardziej może tutaj. Dobra, niech to tak wygląda i zobaczmy teraz może na jakiś kosz na śmieci. Taka rzecz, ja bym ją postawił może gdzieś tu na przykład na narożniku. Chodzi dużo ludzi, także niech mają gdzie wyrzucać te śmieci.
Kolejny taki kosz, powiedzmy, że jakoś tutaj kawałek dalej, ale tego bym jakoś super regularnie nie robił. No i może jeszcze jeden gdzieś na przykład tutaj. A czy robimy na przykład takie kosze jakoś w tych okolicach? No też by można, chociaż akurat tutaj to chodzi mi mniej ludzi. No ale niech będą. Na przykład taki jeden przy latarni, no i może jakoś przy tym parkingu. Tyle wystarczy. Co tu jeszcze ciekawego mamy, z czego moglibyśmy skorzystać? Może jakieś takie stoiska z jedzeniem? Tak, oczywiście. Ludzie przyjeżdżają zmęczeni pociągiem, niech sobie jakiegoś hot doga czy tam kebaba kupią. Sprawdźmy na przykład coś takiego, taką wersję numer trzy. No i taką budkę postawimy sobie jakoś tak. Cudownie. Potem taka budka. Dobra, też może być i może nie stawiajmy w takim razie tej jedynki, tylko postawimy bardziej jakiś taki wózek z jedzeniem. No i taki wózeczek stawiamy tutaj obok. Skoro mamy takie miejsca do jedzenia, to jeszcze fajnie byłoby postawić jakieś takie ławeczki, takie ze stołem. Czy znajdziemy tu coś takiego? Jest niby jakaś ławka kempingowa, ale nie o to mi chodzi. Ławka ogrodowa też nie. Tu coś takiego mamy w tej zakładce mieszkalnej. No to co? Stawiamy taki jeden stoliczek tutaj, dalej kolejny, powiedzmy, że jakoś na przykład trzeci w okolicach tej budki, może jeszcze jakiś czwarty, piąty na przykład tutaj, szósty jeszcze gdzieś tak w tym miejscu, no i może jeszcze coś na przykład w tych okolicach, ale dalej w kierunku tej fontanny bym już nie wychodził. Mamy tu też takie większe kontenery, więc teoretycznie można by coś takiego postawić za tymi budkami, tylko może nie taki wielki, tylko bardziej coś takiego, a ten, nie, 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 takiego na pewno nie. Czyli jak już coś, to taki, ewentualnie na przykład taki malutki, no może tak będzie lepiej. Stawiamy taki jeden i na przykład drugi obok. Tyle mi na razie wystarczy. Tak się teraz zastanawiam, co by postawić na przykład tutaj, ale może to nie będzie jakiś kamień, tylko zobaczmy sobie na takie donice. Co by tu ciekawego można znaleźć? To by było za małe. Dalej, z tego można by w sumie zrobić jakiś murek. Robimy coś takiego, na przykład taką linię w tym miejscu, żeby mi z tej strony tam nie wchodzili. Można by o czymś takim pomyśleć, a jakie mamy jeszcze inne opcje? Coś takiego niższego, ale to nie, bo przez to to by raczej ludzie przechodzili. Raczej coś takiego wyższego. Tylko ja bym to chciał postawić tym narzędziem i może włączmy sobie ten tryb, w którym te obiekty są do siebie przyległe, czyli tryb bok w bok. Coś takiego, tylko czy nie dałoby się tego teraz obrócić o dziewięćdziesiąt stopni? Coś teraz tutaj takiej opcji nie ma, chyba że na przykład tryb ogrodzenia. O tak, to jest to. Przecież ja z tego tak naprawdę chcę zrobić ogrodzenie, tylko może niech to będzie na jakimś łuku i pytanie, czy to mi dobrze wyjdzie? No chyba tak. To się może udać. Spróbujmy to na przykład wybudować jakoś w ten sposób, tylko gdzieś może zostawiłbym jakieś przejście. Gdyby na przykład wyburzyć tę jedną donicę i na przykład tę drugą, okej, wtedy tu sobie będą mogli wchodzić, tylko ja bym chciał, żeby oni serio mogli tam przejść. W takim razie spróbujmy przeprowadzić tutaj taką ścieżkę, tylko to oczywiście robimy z anarchią.
Też pytanie, czy ja chcę tutaj prowadzić taką prawdziwą ścieżkę? W sumie chwila, chwila, czy ona mi wyburzyła te stoliki? Aha, te stoliki znikają. No ale może ja bym w takim razie tego nie robił tak, tylko poszukajmy sobie tej niewidzialnej ścieżki. Tutaj to mamy, niewidzialna ścieżka dla pieszych. Wyłączamy przyciąganie i próbujemy przejść jakoś tędy i mam nadzieję, że to mi wtedy tych stołków nie uszkodzi. Czyli dochodzimy sobie jakoś do tego miejsca i ludzie powinni zacząć mi tutaj teraz przez środek tak przechodzić. W takim razie dalej. Chciałbym, żebyście chodzili mi jakoś tędy, to sobie oczywiście możemy połączyć. Wchodzić byście też mogli na przykład na tym narożniku. Ja bym to zrobił tak. Tutaj dochodzimy w okolice tej fontanny, to sobie łączymy z tym. No i z tego miejsca przechodzimy jeszcze jakoś tak między tymi stolikami, tutaj też. Oczywiście naokoło tej fontanny możecie sobie chodzić. Wchodźcie też na przykład tędy, dalej z tego miejsca tutaj, oczywiście potem coś takiego pomiędzy tymi ławeczkami, właśnie jak najwięcej takich niewidzialnych ścieżek, żeby to wyglądało naturalnie. A dałoby się przejść jeszcze na przykład tutaj, no oczywiście, zapraszam. Tylko żeby mi się to jakoś nie zepsuło, bo to się tak z tym łączy i wtedy nie będzie się dało przejść tam. A gdybym zrobił jakąś osobną ścieżkę z tego miejsca, no nie, to się dalej psuje. No ale chwila, może to się właśnie może zepsuć, czyli przeprowadzimy to tak i zrobimy takie nowe wejście w tym miejscu. No a z tym pojedziemy sobie teraz jakoś tutaj, ewentualnie jakoś tędy. I niech oni się właśnie jakoś tak kręcą naokoło tych ławek. Super. Ale chwila, chwila, czy ja coś tutaj zepsułem? No nie, tutaj normalnie te donice powinny być, więc czemu one mi znikają? Nie mam pojęcia. Gdybym ja spróbował ją na przykład delikatnie przesunąć, ok, teraz to działa, tutaj też delikatnie musimy to przesunąć, żeby to na pewno działało. Żeby to wyglądało jeszcze jakoś lepiej, to może ja bym się pozbył tej donicy i co, tutaj też robimy na przykład takie ogrodzenie? Może nie, spróbujmy znaleźć tutaj coś ciekawego. Może na przykład trochę takiej zieleni, powiedzmy, że dwie takie donice gdzieś przy tym straganie, dalej coś takiego tu też, żeby te kosze nie były jakieś takie super widoczne. Yy, może też niech one będą różne. Dalej, coś takiego na przykład jakoś przy tym parkingu, jedna taka donica oraz druga. Znalazłem jeszcze takie słupki, więc w sumie możemy je tutaj postawić, żeby nikt tam czasami nie próbował wjeżdżać samochodem. Coś takiego, coś takiego, tylko wiecie co, ja bym teraz musiał sprawdzić, jak dokładnie wygląda ta ścieżka, żeby ludzie mi nie chodzili po tych słupkach. Ale z tego, co tutaj widzę, to nawet to wygląda dobrze, jakoś się powinni pomiędzy nimi przecisnąć. Także tak to już zostawiamy. No a co wy na przykład na jakieś automaty? Taki automat z jakimiś napojami, tak, ewentualnie automat z lodami, to znaczy lody to my chyba sprzedajemy w tamtej budce, więc może lody sobie teraz odpuścimy. No ale taki automat z napojami mógłby tutaj gdzieś na tyłach stać. Co tu jeszcze jest? Automat z gazetami taki, taki oraz taki. No dobrze, możemy spróbować też, to może być właśnie gdzieś tutaj na tyłach.
tego całego placu. Tylko jeszcze fajnie by było, gdyby tutaj się kręcili jacyś ludzie. No to co, bierzemy na przykład taką ścieżkę i próbujemy zrobić przejście tędy. Tak, niech oni się tutaj jakoś tak przeciskają. No i żeby się kręcili pod tymi automatami, to musimy zrobić jeszcze na przykład coś takiego. Teraz ja bym już w spokoju zostawił te okolice, bo jednak serio trzeba by coś postawić tutaj. Może na przykład jakąś taką altankę, tylko na pewno nie taką dużą. W sumie to są serio duże rzeczy. Kolejnej fontanny też bym raczej nie chciał. Takie coś, mała fontanna, no nie. Fontannę to my już mamy, no chyba że jakieś takie po prostu kioski. Tam są stanowiska z żywnością, no a tutaj zwykłe takie kioski właśnie z gazetą czy z czymś takim. Dobra, próbujemy. Jeden taki kiosk i na przykład tutaj zaraz obok drugi. Znowu mi się te krzaki popsuły, czy tam raczej donice, czy ja to postawiłem serio za blisko, może to musi być jakoś bardziej tak, to sobie też możemy odsunąć, no i to jeszcze jakoś tutaj spróbuję poprawić. Wracamy teraz do tych ścieżek i skoro postawiłem takie kioski, no to oni muszą pod nimi chodzić, czyli taka ścieżka tędy, dalej możemy się podłączyć jakoś tam, no i tutaj jeszcze jeden taki skrót. Gdzieś obok tego kiosku postawiłbym jeszcze taki kosz na śmieci i z tego co widzę, to znowu te donice nam się tutaj popsuły. No ja nie wiem, czy to był taki dobry pomysł, jeśli ja to będę musiał serio co chwileczkę przesuwać. No dobrze, znowu sobie to poprawiłem, mam nadzieję, że to chwileczkę wytrzyma. Teraz bierzemy jeszcze takie ławeczki i możemy je postawić właśnie gdzieś w okolicach tych kiosków, czyli jedną <laughs> taką, znowu tam to straciliśmy, no i dalej taką drugą, tylko już mi się nie podoba to, jakie kolory mi się tutaj wylosowały, więc ja muszę trafić, no właśnie, w taką ławeczkę i niech już one wszystkie na tym placu będą takie same. To sobie teraz przesuwamy jakoś tak pod te donice, no a same donice znowu trzeba jakoś tutaj dotknąć. Ta ławeczka może być jeszcze do minimalnego obrócenia, to sobie robimy tak, dalej to powiedzmy, że mogłoby być jakoś tak. Tak jeszcze tutaj szukam, ale nie mogę znaleźć żadnych latarni, no ale coś takiego to znajdziemy sobie w tym Find Icie. Zobaczmy na przykład na taką latarnię parkową, no mogłoby coś takiego tutaj być. Tylko wiecie co, takie latarnie to ja bym jednak wolał stawiać w nocy. Zmieńmy sobie godzinę na jakąś bardziej nocną, czyli na przykład idealnie na północ. Wszystkie lampki się tam włączają, poczekajmy jeszcze, ok, teraz te kolory są już odpowiednie, no i możemy wstawić parę takich latarni, chociaż one mają strasznie mały zasięg świecenia, musiałbym ich postawić serio bardzo, bardzo dużo. To już lepsze byłoby coś takiego, no ale czy to mi tutaj tak bardzo pasuje? Jeszcze spróbuję znaleźć coś może lepszego. No ale wydaje mi się, że coś takiego będzie tutaj najlepsze, czyli co, postawimy to może jakoś w okolicach tego parkingu, tak, niech to nam tutaj rozświetli ten teren. Dalej, dalej, gdzie taką kolejną? Może gdzieś między tymi straganami, no właśnie, żeby ci tutaj mieli jasno, gdyby chcieli sobie coś w nocy zjeść. Dobra, stawiamy to w takim razie obok tej budki.
Tej małej latarni to ja bym się w ogóle pozbył. Weźmy sobie teraz to. No i kolejną taką trzeba by postawić po prostu jakoś obok tej ławeczki. Dalej, pomiędzy kolejnymi ławeczkami i jeszcze przydałaby się chyba taka jedna i ją w takim razie umieszczamy obok tego kiosku. No i powinno być tutaj wystarczająco jasno, żeby turyści w nocy mogli sobie porobić jakieś zdjęcia, usiąść czy po prostu nie potknąć się. No dobrze, także chyba w ten sposób ten plac możemy zostawić, a ja bym teraz przeszedł kawałeczek dalej, ponieważ coś tu chyba nam się zepsuło. Czy my nie powinniśmy tutaj mieć więcej tych miejsc parkingowych? No właśnie, to musimy ruszyć i teraz od razu tamto mi się odblokowało. No a co zrobimy na przykład tutaj? Czy mi by się nie zmieścił kolejny taki parking? Możemy go całego sklonować? Możemy. Postawmy go sobie może w identycznym miejscu, żeby to było na pewno dobrze wyrównane. I teraz który to był? Nie, to nie był ten. To jest ten taki delikatnie przesunięty. No i on tak naprawdę zmieściłby mi się jakoś tutaj, tylko chwila. Ten teraz nagle nie ma dostępu do drogi. Nie, nie, nie. Ten działa. Problem jest tak naprawdę z tym, no ale ja to mogę obrócić i teraz to się powinno jakoś tam podłączyć. No niby tak. Chociaż teraz jeszcze to mi się popsuło, no ale to możemy bez problemu tutaj przesunąć. Dalej ten parking też chyba musimy delikatnie ruszyć. No i super, mamy więcej tych miejsc parkingowych. No a tutaj to ja chyba serio postawię po prostu więcej kiosków. Mamy przystanek, ludzie mogą się nudzić czekając na autobus, więc można by sobie właśnie kupić jakąś gazetę. Weźmy na przykład jakiś taki automat z gazetami i jego stawiamy jakoś może między tymi słupkami. Tak, to będzie idealne miejsce, chociaż nie pomoże mi w zapełnianiu tego betonu. Automat z lodami, no w sumie to też może być dobry pomysł w tych okolicach. Czyli co, to postawimy sobie może gdzieś tutaj przy tym parkingu, czyli dalej stawiam coś z boku, a dalej mam taki wielki betonowy plac. No to kombinujmy dalej. Może wezmę sobie parę takich słupków, ponieważ tędy tak naprawdę oni by mogli wjeżdżać na ten parking. Mogliby czy nie mogliby? No niby ciekawie by było. Czyli co, taki słupek, dalej w tym miejscu, później kolejny oraz kolejny, tak żeby tam dalej gdzieś mi nie przejeżdżali. Chociaż mógłbym je jeszcze wszystkie delikatnie przesunąć. Niech one będą jakoś bardziej na wysokości tamtego słupka i jeszcze indywidualnie możemy je poprawić. Tego sobie przesuwamy dalej, coś takiego, dalej coś takiego. Chociaż wiecie co, może ja tutaj nie będę robił takiej oficjalnej drogi, bo to się skończy tak, że będzie mi jeździło tędy pełno samochodów. Może niech to będzie na przykład przejazd dla jakiejś karetki, śmieciarki, tu powiedzmy tak na skróty może sobie przejechać. Tak tu jeszcze patrzę i mamy jakieś takie stare, zardzewiałe samochody. No niby by można coś takiego tutaj postawić, że ktoś kiedyś dawno temu zostawił i tego samochodu nie wziął. Później może jeszcze jakiś taki drugi, powiedzmy, że jakoś w tym miejscu, ale ja bym z tym nie przesadzał. Niech to po prostu tak wygląda, żeby tego nie było za dużo. Też tak myślę jeszcze na przykład o jakichś ławeczkach, no bo tu jest ich trochę mało, a jednak to jest centrum miasta, więc można by jeszcze parę takich dostawić, nawet bez tego zadaszenia. Potem, aha, bo tutaj są różne kolory, więc niech one już na przykład będą wszystkie białe. Czyli jeszcze taki jeden rząd tych ławeczek tutaj, to sobie usuwamy, no i znowu, szkoda, że oni nie będą z tego korzystali, ale mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni i te wszystkie drobne obiekty będą używalne przez mieszkańców. No a tutaj, skoro mamy więcej miejsca, to ja bym postawił na przykład jakąś taką małą fontannę. No i skoro fontanna, to można by jeszcze postawić parę ławeczek. Chociaż może zanim ławeczki, to ja bym wziął jakieś żywopłoty i spróbował się tutaj ogrodzić od tych parkingów. Czyli co, zaczynamy na przykład od takiej narożnej donicy, tylko czy one jakoś tutaj pasują do siebie? Może weźmy taką, bo potem weźmiemy coś takiego. Tak, to jest to zero trzy. Czyli taki narożnik stawiamy tutaj i teraz pójdziemy sobie z taką linią, tylko że ja tego chyba nie mogę zrobić tamtym modem, bo chciałbym, żeby to idealnie pasowało mi tutaj. Dalej, kolejne takie, później jeszcze jedno, no i tak idziemy aż do samego krawężnika. Czyli w tym miejscu taka ostatnia donica. Cudownie. Teraz po drugiej stronie, czyli to musimy sobie obrócić, jakoś tutaj idealnie dopasować. Wstawiamy pierwszą, dalej drugą, no i właśnie, dzięki taką donicom nikt mi tutaj nie będzie jakoś próbował przejechać. No i kończymy to w tym miejscu przy tym automacie z lodami. Yy, czyli mamy to delikatnie ogrodzone i teraz możemy spróbować postawić dopiero jakieś ławeczki. No to co, na pewno taka ławeczka na rogu, dalej, ta ma chyba jakiś inny kolor, bierzmy wszystkie w tym samym stylu, tylko właśnie w jakim stylu? Najlepiej by było, żeby były podobne do tych, w sumie nie, tu może być tak naprawdę co innego. Spróbujmy sobie tego postawić więcej i może ja bym delikatnie doświetlił ten teren, bo jednak słabo to widać. Weźmy sobie taką latarnię, stawiamy ją na przykład jakoś za tą ławką, tutaj już powinno być troszeczkę jaśniej później. Tak naprawdę możemy to postawić jakoś tak na środku i potem jeszcze jedna na przykład jakoś w tych okolicach. Dobra. No i teraz wyburzamy, czyli tych wszystkich ławek nie chcemy i weźmy może właśnie jakieś w tym stylu, w sumie ta jest troszeczkę za jasna. To sobie w takim razie przesuwamy, ustawiamy jakoś tutaj, dalej bliżej do drogi już nie idziemy, tylko po prostu tę ławeczkę sobie bierzemy, obracamy jakoś tak, no i dosuwamy tutaj gdzieś do tych donic. Spróbujmy to sklonować i mam nadzieję, że trafi mi się taka sama kolorystycznie, czyli co, ona by była tu, no i tak naprawdę tyle tych ławeczek w tych okolicach wystarczy. Fontannę możemy jeszcze delikatnie na przykład przesunąć. Teraz wziąłbym jeszcze więcej tych pachołków i na przykład w tym miejscu zabroniłbym wam wyjeżdżać. Jeden taki, drugi taki, nie wjeżdżamy na ten plac, przejazd mamy tylko tu. Ale piesi jak najbardziej mogą tam przechodzić, więc ja bym to może zrobił tak. Dojdziemy sobie do tego miejsca, później na przykład jakoś tędy, tędy przy tych ławeczkach, żeby się kręcili, zejdziemy sobie tam, tutaj dodatkowe takie połączenie, a jeśli chodzi o tamto, to też bym chciał, żebyście tam wchodzili, tylko gdzie zrobimy połączenie? Może nie jakoś za tą wiatą, tylko na przykład o tutaj, pod takim kątem. Tak może być, tam sobie możecie też przejść. Kombinujmy dalej i ja bym to zrobił tak. Wstawiamy sobie taką jedną ćwiartkę dalej. Druga ćwiartka w tym miejscu i może ja teraz sobie zaznaczę całą tę połówkę, spróbuję ją skopiować, da się tak? Mam zaznaczoną jedną i drugą, kontrol C, ale to mi niestety wchodzi tam do jakiegoś takiego menu. Okej, nie, to nie. Czyli to trzeba zrobić inaczej, wstawić to ręcznie Tutaj i teraz jeszcze jedna taka ćwiartka. No i mamy to gotowe. Czyli niech tu sobie coś takiego będzie na środku i w sumie może byśmy przesunęli w takim razie tę latarnię, żeby ona była właśnie tak w tym. No, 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 to może fajnie wyglądać, tylko czy mi się teraz uda to wyśrodkować? Chyba nie. Musimy w takim razie złapać to i przesunąć jakoś na środek tej latarni. No i ja bym teraz chciał zrobić coś takiego, że zaznaczam sobie na przykład wszystkie te pięć obiektów i je kopiuję. Jak tutaj coś skopiować, bo kontrol C mi nie działa. Okej, nie to nie, w takim razie ja to sobie zrobię samemu. Donice mamy już gotowe, teraz wstawiamy jeszcze tylko taką latarnię na samym środku. Pytanie tylko, jak teraz wyglądają te ścieżki? No właśnie, bo my będziemy przez to przechodzić, więc y, czy my to możemy wyburzyć? Musimy sobie chyba włączyć ten tryb, okej, i teraz to możemy burzyć, więc to będziemy musieli delikatnie przesunąć. Czyli niech ci ludzie na przykład chodzą jakoś tędy dalej, tak później, no powiedzmy tutaj. Z tego miejsca możemy sobie podejść kawałeczek dalej, potem ominąć tę wiatę i podchodzimy do tego miejsca. No i jeszcze jakieś takie jedno przejście na przykład tędy, tylko czy to się tutaj połączyło? No okej, teraz mamy to połączone. Coś takiego i na przykład coś takiego. Dobra, chyba tego wystarczy. Także jak dla mnie ten plac wygląda teraz dużo, dużo lepiej niż wcześniej, jak nic tutaj nie mieliśmy. A czy wam się podoba? No to możecie ocenić już w komentarzach. No a teraz wychodzimy sobie stąd i ja bym się chciał troszeczkę zająć jeszcze naszym miastem. Może ja jednak włączę dzień, bo wtedy się będzie prościej budowało. Powiedzmy, że jakaś taka siódma czterdzieści, to znaczy siedem przecinek cztery, to nie jest siódma czterdzieści. Ale na takiej godzinie często gram, więc ja bym teraz tak na szybko zerknął, czy nie mamy tutaj jeszcze jakichś korków, tak jak mieliśmy ostatnio, ale nie, nic mi się tutaj nie świeci, to powinno działać, chociaż widzę, że korki teraz mamy tutaj. Ciekawe. Co się tutaj dokładnie dzieje? Wy chcecie skręcić gdzie? Wy jedziecie w lewo, tak? Tutaj ktoś jedzie w prawo, a ty co robisz? Ty się boisz przejechać tam. No, to mi się bardzo nie podoba, ale to w takim razie chyba musimy sobie tę drogę delikatnie poszerzyć. Weźmy na przykład taką czteropasmową i ja bym chciał, żeby to zostało w tym samym miejscu, w którym było, tak? Czyli poszerzamy to po prostu po tamtej stronie, dalej coś takiego. No i tutaj dalej będziemy mieli delikatny problem, ponieważ później ta droga była tam po lewej, więc ja ją będę musiał po prostu wyburzyć. Wyburzymy sobie w takim razie też to oraz to, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Teraz z tym sobie na przykład jakoś delikatnie tutaj skręcimy, chociaż ja bym to wolał może robić jednak bez przyciągania. Przejeżdżamy tak, no i łączymy się teraz z powrotem jakoś do tej drogi. Okej, niech to tak wygląda. Czyli co, teraz jak włączę czas, to powinno być tutaj prościej przejechać prosto, a bo ja wiem. To znaczy na pewno z tego lewego pasa będą sobie mogli pojechać prosto, a z prawego skręcać w prawo, chociaż ta droga też jest taka troszeczkę wąska. Czy ja ją tak naprawdę chcę poszerzać? No to nie jest jakiś główny wjazd na tamtą strefę.
Główny wjazd to my mamy tutaj górą, nad tymi torami, a to jest tak naprawdę dodatkowa rzecz, też mnóstwo ludzi wyjeżdża mi z tej strefy, może po prostu to trzeba jakoś z tym wszystkim połączyć. No zobaczmy, spróbujmy się zainspirować może tą prawdziwą mapą. Jakieś takie połączenie mamy w tym miejscu, no dobrze, także spróbujmy sobie taką drogę tutaj przeprowadzić. I czy ja chcę to łączyć tak, jak to wyglądało na mapie? No możemy to w ten sposób zrobić, czyli co, potrzebujemy jakiejś takiej wąskiej drogi, ale to ja bym może wziął taką po prostu rampę autostradową. Z tym się teraz łączymy jakoś tam, czyli taki wjazd na tamto i tutaj robimy wjazd na to osiedle. To sobie oczywiście obracamy, to ma wyglądać jakoś w ten sposób, no a tamto tak naprawdę może już tak zostać. No i dalej tutaj to ja bym się już mapą nie inspirował, tylko zrobimy to po prostu po swojemu. Tak naprawdę tutaj nie trzeba dużo kombinować. Jedziemy sobie prosto i łączymy się jakoś do tej drogi. To sobie może pojechać gdzieś tam dalej, zobaczymy jeszcze, co dokładnie z tego będzie. Też skoro się już zajmuję tymi drogami, to może zrobimy sobie jeszcze jakieś tutaj dodatkowe połączenie w łodzi, żeby dało się już jeździć tą drogą. Żeby coś takiego zrobić, to bierzemy sobie ten kwadrat, tamten, no okej, tamten sobie na razie może zostać taki niekupiony. Po co ja za to będę płacił? No i teraz robimy coś takiego. Bierzemy sobie taką zwykłą miejską drogę czteropasmową i robimy przedłużenie tego. Tak, tutaj jedziemy prosto, chociaż coś też bym chciał pokręcić, jednak w rzeczywistości te drogi tak częściej skręcają niż ja to robię. Więc spróbowałbym przejechać jakoś na przykład tak i teraz moglibyśmy się połączyć z tą drogą, tylko czy robimy to jakoś normalnie, czy robimy to w formie jakiegoś ronda. Może jakoś bardzo nie będę kombinował, przejedziemy sobie tutaj po prostu tak prosto i teraz potrzebuję jeszcze takiej drogi, troszeczkę szerszej, ponieważ tamtędy idą tramwaje, czyli jedziemy sobie tutaj tak prosto, ale tego wystającego na przykład bym się stąd pozbył. Żeby to wszystko mi tutaj pasowało, to ja bym chciał wziąć jeszcze takie tory tramwajowe i to sobie tutaj ulepszyć, czyli tak oraz tak. I w środku potrzebujemy jeszcze takiego chodnika, czyli to by było to tutaj oraz tutaj. No i bardziej bym już tutaj raczej nie kombinował, niech to będzie takie zwykłe skrzyżowanie. Wyłączamy sobie oczywiście te światła i możemy spróbować jeszcze zrobić taką rzecz, czyli z taką drogą przejechać sobie tutaj dalej i zrobić takie zwykłe skrzyżowanie, tylko niech to na pewno będzie tam proste. No i teraz z tym przejeżdżamy jakoś tutaj na drugą stronę. Oczywiście pozbywamy się tych świateł, żeby mi się tutaj koreczki nie robiły. No a skoro dochodzimy już w okolice tego ronda, to ja bym chciał jeszcze poprawić jedną rzecz, czyli wyburzyć to i niech to idzie jakoś bardziej w tym kierunku, żeby to rondo było bardziej kwadratowe czy tam okrągłe, nie chcemy prostokątów. Czyli co, wychodzimy sobie z tego miejsca i to by musiało odejść jakoś tak, ewentualnie w ogóle wyburzmy sobie tę drogę, no i dojeżdżamy z nią na przykład jakoś w to miejsce, potem możemy sobie przejechać tutaj idealnie prosto, no i dopiero tutaj próbowalibyśmy jakoś wrócić na tamtą drogę, czyli zjeżdżamy sobie tak, teraz do tej linii pomocniczej, no i łączymy się tutaj. Na pewno będzie się im tam przyjemniej jeździło. No i skoro to ma działać jak rondo, to ja bym tu jeszcze chciał poustawiać pierwszeństwa, więc klikamy sobie w to i zacznijmy może od tego ustąp pierwszeństwa, czyli to ma być z tej strony, tak? Dalej, kolejny wjazd będzie tutaj, ustąp pierwszeństwa, później na tym skrzyżowaniu coś takiego oraz na tym skrzyżowaniu ustąp pierwszeństwa. Teraz przechodzimy do pierwszeństwa, ono będzie z tej strony, na tym skrzyżowaniu z tej, później coś takiego oraz jeszcze takie jedno. Dobrze, czyli to powinniśmy mieć teraz ustawione. Widzę, że już tutaj jakieś samochody jeżdżą, więc powinni być zadowoleni, że z tej Łodzi mogą sobie pojechać do Rzeszowa, niekoniecznie przez tą autostradę, czy tam przez te przedmieścia. No to spróbujmy zrobić jeszcze taką fajną linię autobusową, która zaczynałaby się na przykład na tym dworcu autobusowym w Łodzi. Można sobie tutaj dojechać tramwajem, przesiąść się i ja bym chciał, żeby to był właśnie autobus z Łodzi do Rzeszowa. Czyli zatrzymujemy się na tej pętli tutaj, tylko może na jakimś innym peronie, ok, coś takiego i teraz wracamy sobie do Łodzi. Kończymy trasę w tym miejscu, chociaż może niech to nie będzie taki ekspres. Ja bym tu jednak po drodze dodał jakieś przystanki, więc może spróbujmy sobie to zrobić tak, że tutaj przed skrzyżowaniem będzie coś takiego i dalej po tej stronie też taki przystanek. Teraz to sobie możemy ustawić, czyli to się ma zatrzymywać tak, a jeśli chodzi o drogę powrotną, to my tam pojechaliśmy jakoś dziwnie, więc to musimy przesunąć obowiązkowo tutaj. Dalej, chciałbym, żeby ten autobus jechał tędy, więc dodajemy jeszcze taki punkt trasy i jak to teraz tutaj będzie wyglądało? Aha, on pojedzie tam, żeby sobie jakoś zawrócić. No to mi się za bardzo nie podoba, ale czy ja mogę coś z tym zrobić? No możemy niby skręcić tutaj i zawrócić na tej drodze. No to też nie jest idealne rozwiązanie, ale tak chyba musimy to zostawić. Nie da się niestety przejechać tutaj na drugą stronę w tym miejscu. I może nie zawracajmy w ten sposób, bo to się wtedy tak poplącze, tylko podjedźmy sobie kawałek dalej, objedźmy tędy, no i dalej tą drogą. Dobrze. Niech tu już będzie coś takiego, więcej przystanków na razie nie dodaję, ponieważ też nie mamy tu jeszcze za dużo budynków. Yy, tutaj sobie jedziemy, no i kolejny przystanek to ja bym może zrobił gdzieś tu, żeby dało się podejść na przykład na tamto osiedle. To by mogło być fajne, także stawiamy taką wiatę, stawiamy taką wiatę, to sobie przesuwamy tam, to sobie ustawiamy tutaj. Później, czy będą potrzebne jeszcze jakieś przystanki? No, można by tak na przyszłość umieścić na przykład jakieś w tym miejscu. Raz oraz dwa, chociaż coś mi się nie podoba to za bardzo. Czy ja teraz mogę coś z tym zrobić? To znaczy na pewno mogę to wyburzyć, ale obawiam się, że lepiej tego nie postawię, bo tutaj, no właśnie, to już tak naprawdę jest łączenie z tamtą taką drogą autostradową, więc takie przystanki muszą być po prostu tu. To sobie przesuwamy, dalej to sobie przesuwamy. Super. Potem wjeżdżamy już do Łodzi, także zatrzymamy się na tym przystanku oraz na tym przystanku, w ogóle do jakiej Łodzi? Do Rzeszowa, przepraszam. Później zatrzymujemy się pod tym takim placem pod dworcem, no i dalej nie ma już przystanków, wjeżdżamy sobie na tę pętlę. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć wszystkie te linie autobusowe i na przykład zmienić tutaj kolory. Czy to jest ta linia numer jedenaście? Tak, zgadza się, więc może w ogóle zmieńmy sobie nazwę. Czyli to się ma nazywać Rzeszów-Łódź.
Jeśli chodzi o autobus, to niech zostanie taki. Cenę biletu sobie zostawiamy na osiem, a jeśli chodzi o kolor, to może dajmy tu na przykład takie białe autobusy, tylko nie aż takie jasne, nienaturalne, tylko delikatnie ciemniejsze. Także teraz na pewno będzie te linie lepiej widać. No i to będzie wszystko w tym odcinku, także mam nadzieję, że wam się podobał. Koniecznie pamiętajcie o łapeczce w górę, jeśli tak było. Piszcie komentarze, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa, cześć, cześć.